Obowiązek służby życiu spoczywa na wszystkich i na każdym z nas, ale odpowiedzialność ta w szczególny sposób spoczywa na rodzinie, która jest, jak pisze GaudiumEtSpes, wspólnotą życia i miłości. Drodzy bracia i siostry, ani na chwilę nie zapominajcie o tym, jak wielką wartością jest rodzina. Dzięki sakramentalnej obecności Chrystusa, dzięki dobrowolnie złożonej przysiędze, której małżonkowie oddają się sobie wzajemnie, rodzina jest wspólnotą świętą, jest komunią osób zjednoczonych.